No dobra, to co się dzieje właśnie w Korei Południowej, to są takie jaja, że mam nadzieję, że nigdy na takie jaja nie napotkamy w Polsce. Po pierwsze, prezydent Korei Południowej ogłosił stan wojenny. Uznał, że w parlamencie są szpiedzy z Korei Północnej i na takiej podstawie w dniu wczorajszym, bez konsultacji i bez rozumu wprowadził stan wyjątkowy. Wszyscy mówią, że jest to dęty argument, bo podstawowymi argumentami, które przyświecały prezydentowi Korei Południowej, było po pierwsze miłość. Chciał ochronić swoją żonę, która za tydzień mogła trafić do więzienia, a po drugie wielkie pieniądze, które parlament zabrał mu, a on je wykorzystywał zgodnie z tym, co zawsze mówił Wąsik Kamiński, wykorzystywał na inwigilowanie opozycji, jak i swoich kolegów. Po trzecie, kilka dni temu wsadzono do więzienia prawą rękę prezydenta, która wiedziała o wszystkich przekrętach, jakie prezydent zrobił przez ostatnie lata. Musicie wiedzieć, że stan wojenny w Korei ma bardzo daleko idące reperkusje. Ten stan wojenny zabiera wszystkie swobody. Nie możecie wychodzić, a jak wyjdziecie, możecie być aresztowani. Napiszecie coś, co się władzy nie spodoba, wsadzą was do więzienia. Pojedziecie gdzieś, gdzie władza nie chce, żebyście pojechali, wsadzą was do więzienia. Stan wojenny, który był w Korei na szczęście tylko przez kilka godzin, został zakwestionowany przez parlament. Prezydentowi nie udało się przekonać wojska do tego, żeby razem z wojskiem przeprowadzić pucz. Dzisiaj parlament jest wolny, a prezydent, zgodnie z bardzo dobrą koreańską tradycją, razem ze swoją żoną, teściową i najbliższym kręgiem za chwilę trafi do pierdla.